Nowa szkoła modułowa powstaje przy ulicy Lubelskiej. Specto będzie placówką publiczną. Buduje ją i poprowadzi inwestor prywatny we współpracy z miastem. Na początek uruchomione zostaną cztery klasy. Będzie też świetlica, szatnie i węzeł żywieniowy. W przyszłym roku szkolnym placówka powiększy się dwukrotnie. Zlokalizowany wcześniej w tym miejscu plac zabaw, który powstał w ramach W B O dwa tysiące osiemnaście, przeniesiono o około stu metrów dalej i dodano nową zjeżdżalnię. Otwarcie nowej szkoły już we wrześniu.